Nierówność pierwiastkowa. Zaczynamy temat od tego, że tutaj z prawej strony równania mamy liczbę. I jak mamy liczbę, to tak naprawdę nie musimy robić drugiego założenia. O tym będzie w kolejnym filmie. Więc taka nierówność jest tą nierówniejszą, milszą dla nas, dla oka. Ale jak mamy pierwiastki, zawsze musimy wyznaczyć dziedzinę. Więc tak, tutaj mamy, że liczba pod naszym pierwiastkiem, czyli 3x plus 11 musi być większa bądź równa 0. I tak, czyli 3x większe bądź równe minus 11, czyli x większe bądź równe minus 11 trzecich. Czyli mamy minus 11 trzecich większe bądź równe, czyli x należy od minus 11 trzecich do plus nieskończoności. No i dobra, bierzemy się za nasze rozwiązanie. 4 plus pierwiastek 3x plus 11 mniejsze od 3. Podnosimy do kwadratu, czyli 4 plus pierwiastek 3x plus 11 mniejsze od 9, pierwiastek 3x plus 11 mniejsze od 9 minus 4, bo tą czwórkę przerzucamy na drugą stronę. I co dalej otrzymujemy? Pierwiastek 3x plus 11 mniejsze od 5. I tutaj znów podnosimy do kwadratu, gdzie mamy 3x plus 11 mniejsze od 25, tak, bo 5 do kwadratu to 25, pierwiastek podniesiony do kwadratu się znosi, więc tak, 3x, oj, znów to bym przepisał, jest tutaj mniejsze od 25 minus 11, 3x mniejsze od 14, podzielimy na 3, czyli x mniejsze od 14 trzecich. Więc mamy tutaj rozwiązanie takie, 14 trzecich i mamy to, oj, otwarte i idziemy w tą stronę, tak? No i teraz, co my tu musimy zrobić? No wyznaczyć część wspólną. Więc tak, Czyli tutaj nasza dziedzina to było od minus 11 trzecich w tą stronę. Tutaj na pomarańczowo to zaznaczę, czyli mamy 14 trzecich, ale w drugą stronę. I gdzie mamy dwie kreski? No mamy tutaj, czekajcie, tylko sobie wezmę mój ulubiony zaznaczacz. Tu, w tym miejscu, prawda? Jest część wspólna. Więc mój x należy od minus 11 trzecich do 14 trzecich. Więc jak mamy tutaj, jak x jest tylko pod pierwiastkiem, a i wszędzie mamy inne liczby, to rozwiązujemy to równanie w ten sposób. Jeśli mamy tutaj x i po drugiej stronie też x, znaczy nie pod pierwiastkiem, no to trzeba trochę więcej się napracować. Daj znać, czy dla Ciebie to jest wszystko jasne tutaj. No, po prostu. Jeszcze tutaj zaznaczę, że to jest dziedzina do tego momentu, tak naprawdę, żeby a to rozwiązanie i tutaj część wspólna. No, dobra, to tyle.